Dobra, siemano. Będziemy sobie dzisiaj grać Polish Car Driving i spróbujemy sobie zrobić prawo jazdy, bo ja straciłem z dwa razy. A i zostawcie suba i lajka, żeby być po prostu więcej odcinków. Dobra. Czym to tak pojechać? Ha. Może pojedźmy sobie Octavią? Dobra, Octavią sobie pojedźmy. Mam nadzieję, że zdam, bo ja już nie wytrzymam z tym teoretycznym. Więc... Dobra, jedziemy. O kurde! To się... Oj. A, i tak. Mogę przed niego przeniknąć. Dobra, jedziemy. O. Widzę, że chyba ktoś też będzie zdawał. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oj. Cofnij. Dobra. Jesteśmy. Jesteśmy na S-Zdrowit. Znaczy co? Na S-Ort. Sort. Dobra. Test teoretyczny. Lecimy. To trochę, nie wiem, tutaj. Dobra, lecimy. Dalej. Rozpocznij egzamin, tutaj już losowe. To jest próbne. Dobra. Dobra, musimy trochę poczekać, znaczy się.
Wybeka.
A, jedziemy jeszcze raz. Ten, dobra. Kurde, no prawie się... O kurde, prawie się wyrąbałem. Dobra. Witam, witam znowuż. O kurde. Dobra. I bomboklat. Dobra. Idziemy jeszcze raz. No, trochę nudny jest ten filmik, ale no, no cóż. Ale jest nie ta. Dobra, lecimy. Kurde no. Powolutku. Lecimy, lecimy. I potem już będziemy kończyć odcinek.
pięć, cztery, osiem, trzy, dwa, jeden.
siedemnaście minut.
Dobra. E, to, to ten, teraz lecimy tak. Do zwrócenia udawanych przez pilota pojazdu. Czy pojazdem, w którym uczestnicy wypadku drogowego masz obowiązek udzielenia niezbędnej pomocy jego ofiarom? Tak. Czy dozwolone jest zatrzymanie samochodu osobistego na drodze dla rowerów? O, nie wiem. Czy kierując ma, pojazdem masz obowiązek stale zachowywać szczególną ostrożność? Tak. Czy kierujący pojazdem za sprzęt, nie wiem tego, jest obowiązany zawsze poruszać się po poboczu? Tak. Nie wiem, tak szczerze. Zażywanie leków nasennych i uspokajających może mieć nawet tak. Czy masz obowiązek zabezpieczyć przed otoczeniem y, pojazd zaparkowany na wzniesieniu? Hmm. E, tak. W razie nieuruchomienia pojazdu na pojeździe kolejowym należy niezwłocznie usunąć go z przejazdu. Czy nie? Czy tak, tak szczerze. Należy do przejścia dla pieszych masz obowiązek za zachować... Nie. Masz obowiązek zaobserwować jego otoczenie. Tak. Masz obowiązek e, zachować bezpieczny odstęp od wyprzedzenia. Tak. Zbliżając się do przejazdu tramwajowego, masz obowiązek upewnić się, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy. Tak. Czy na jezdni jednokierunkowej dopuszcza się wyprzedzanie pojazdu? Nie. Czy zbliżając się do przejazdu tramwajowego, masz obowiązek być przygotowany do zatrzymania pojazdu? Tak. Czy zbliżając się do drogi publicznej na parking włącza się do... Nie. Czy na każdym skrzyżowaniu wyprzedzenie rowerzysty jest zawsze zabronione? Nie. Czy włączając się do ruchu musisz zachować szczególną ostrożność? Tak. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu wchodzącego na przejście? Tak. Do czego służą tylne światła przeciwmgłowe? Coś tam.
Który z wymienionych czynników może spowodować szybsze zużywanie, zużywanie, zużywanie się opon na kołach przednich w samochodzie osobowym? Niewielkie obciążenie. Nie, e, nierówna nawierzchnia jezdni. Czy, czy którą czynności należy wykonać, gdy działający system A B S wy, wypycha w czasie hamowania pedał hamulca? Możesz... Nie wiem, losowo. Moment. Dobra, tu. Czy, jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać je na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Jak organu, co? E, y, ma no to. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? Za wyprzedzenie y, dla pieszych, dla pieszych C, przewożenia osób w liczbie przekraczającej o dwa. Nie. No to to. Czy przejrzystość szyb ma wpływ na pole widzenia kierowcy? Ma wpływ na ograniczenie pola. Dlaczego układanie y, na boku osób nieprzytomnych i oddychających jest bezpieczne? Nie wiem. Nie wiem, nie chcę się tego czytać. Jaką maksymalną dopuszczalną prędkością masz yy, możesz hamować się na samochód? Na pojeździe zabudowanym. Jaką funkcję w pojeździe spełnia system przeciwblokujący A B S? Zapobiega poślizgowi kół. No bo bym się słuchał, tak szczerze. Jakim układem samochodu osobistego współpracuje system A B S? Z ham, hamu, hamulcowym. Co w pierwszej kolejności należy zrobić, gdy dziecko znajduje się, na, się w foteliku?
Sześć, pięć, cztery, trzy.
Zachłysnęło się dwa, jeden. Dobra, egzamin. Z pojazdem silnikowym masz obowiązek stosować się do poleceń i sygnałów wydawanych w nocy poza obszarem rządowym prac pracownika krajowego przejść, tak. Czy na autostradzie masz obowiązek włączyć światło awaryjne nieuruchomionego samochodu z powodu wypadku pojazdu kierunek tak. Czy za, zatrzymując na drodze ekspresowej pojazd, który uległ awarii, ma, masz obowiązek włączyć światło awaryjne w razie... Dobra, szybko. E, nie wiem, nie. E, czy włączenie świateł awaryjnych i umieszczenie trójkąta w odległości pięćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów za pojazdem to jeden... E, nie. Czy możesz cofać pojazdem na drodze jednokierunkowej? Nie.
Czy w strefie zamieszkania jest zabronione zatrzymanie pojazdu? Tak. Czy, czy po zaparkowaniu pojazdu wolno ci oddalić się od niego, a gdy ma włączony silnik? Tak. Czy w, tak w trakcie prowadzenia, poprowadzenia pojazdu wraz, wraz z upływem czasu poprawia się twoja zdolność dostrzegania znaków i sygnałów drogowych? Tak. Czy niezwłocznie po zmianie pasa ruchu masz obowiązek włączyć kierunkowskaz? Tak. Czy wyprzedzając hulajnogę elektryczną masz obowiązek utrzymać odstęp mniejszy niż jeden metr? Eee, tak. Czy na każdym skrzyżowaniu wyprzedzenie rowerzysty jest zawsze zabronione? W sumie tak, jest zabronione. Czy, czy wjeżdżając z chodnika na jezdnię włączasz się do ruchu? Tak. Czy zbliżając się do drogi dla, dla rowerów musisz zawsze się zatrzymać? Tak. Czy przejeżdżając przez kałużę powinien zwiększyć prędkość tak, aby uniknąć oślepienia? Tak. Czy polecenia i sygnały dawane przez osoby kierujące ruchem mają pierwszeństwo przed znakami drogowymi? Nie wiem. Dobra, losowo. Nie, dawno nie było. Dobra. Czy wyjeżdżając z strefy zamieszkania włączasz się do ruchu? Nie. Czy zbliżając się do przejazdu tramwajowego masz obowiązek być przygotowany do zatrzymywania? Tak. Czy włączając się do ruchu musisz zachować szczególną ostrożność? Tak. Czy żółty migający sygnał żółty migający oznacza, że za chwilę zapali się sygnał zielony? Nie. Czy jako właściciel pojazdu możesz, masz, masz obowiązek wykazać na żądaniu uprawnionego organu, komu powierzyłeś pojazd kierowania lub używania określonego czasu? Nie wiem. B zaznaczę. Z której wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wy, wyposażony w, nie wiem co to jest, E S P, czyli układ, układ stabilizacji toru jazdy. Hmm, nie wiem. Weźmy to. Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzy-, zatrzymania polskiego prawa jazdy za przekroczenie prędkości ponad, e, które wydał ci policjant? dwadzieścia cztery godziny. Którą z wymienionych czynności mm, masz obowiązek wykonać przed rozpoczęciem jazdy widocznym pojazdem? Czyli ze swojego Mhm.
To jest pierwszy chyba. Jak długo po kwitowaniu zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę uprawia do, do kierowania pojazdem? Od chwili zatrzymania dwadzieścia cztery godziny. Jak powinieneś zachować się, wjeżdżając na odcinek drogi pokryty kałużami? Ograniczyć prędkość jazdy. Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? Hamowanie przy przy użyciu ten, testowanie zimowym. No to to. To jest chyba dla debili. Których z tych czynności masz obowiązek wykonać podczas wyprzedzenia? Wyprzedzenia samochodem osobowym we mgle obszarem zabudowanym. Nie wiem, losowo. To. Dobra, B. I za, jaki, za, jaki odstęp należy zachować podczas wyprzedzania kolumny pierwszy metr. Który z wymienionych czynników ma decydujący wpływ na określenie odległości od pojazdu jadącego przed nami? Hmm. Nie wiem. To? Ja, jaką dopuszczalną prędkością, jaką dopuszczalną prędkością wolno ci się poruszać, kierując samochodem osobowym? O, nie wiem. Co? Jak zabezpieczysz krwawienie rany przy braku ja, ja, jałowego opatrunku? Oszyję do opatrunku odzieży szkolnej. Czekam, aż użyję swoje te, no to. Czekamy. Ciekawe, czy zdam. Cztery, dwa, jeden. Kurna, negatywnie. Ale co każdym, co każdy ten yy, przejazd będziemy sobie jeździć, żeby ten film nie był aż taki nudny. Czemu? Kurde, maluch. Co żeś zrobił?
No. No, żeby nie dało mandatu, bo ja nie mam ten, dla poszkodowanych. Tam. No nie wiem tam. Teraz możemy to sobie tak dać. I możemy jechać na P K P. Wezmę wolny i strefę. Gdzie ja jadę? O, tu jest, dobra, tu jest. Tu jakoś przejedziemy. Albo jednak nie. Jedź, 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 jedź. Dobra, jedziemy. Nie, chyba tędy jednak trzeba. Dawno nie grałem w Polish Car Driving. A kiedyś to napierdzielałem wręcz. Dobra. To tędy? Tak, tędy, tędy. No. Jesteś już koło P K P. Kurde. Ty, no jakiś ziomek się do mnie dosiadł. Nie. Już myślałem, że się wpierdzieli na prosto. Ale drift. Dobra, uciekamy. Czekamy. Ciekawe i kiedy ten, kiedy się zrobi jakieś fajne. Dobra, jadę. Jadę znowu zdawać. Niestety się nie udało. Nie mamy zbyt wiele czasu. Zbyt dużo. Dobra, dwa, jeden. Kurde, znowu negatywny. Dobra, to w następnym odcinku spróbujemy jeszcze raz. Tego, nic. Bajo. Zostawcie sobie lajka. I mam nadzieję, że to się wam spodobało. Piszcie w komentarzu, co mogę jeszcze w następnych odcinkach robić. Dziękuję za oglądanie i bajo.